Halo?
Nie no, chyba jest git, tak mi się wydaje, ale możecie przetestować. Poziom plus trzydzieści. Przechwytywanie ekranu. Dobra, będzie tak. Tu, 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 tu. A ja lubię ten stan, jak śpiew. O.
Ogólnie, bo jak jechałem do niego na odcinek,
Offline. Jesteś offline.
Majorka. C. Och. Online. Małe online. Witam kolejną osóbkę. Wybaczcie, że tak widzicie w cały świat, ale mocno ustawiam, mocno ustawiam tutaj wszystko, bo przychodzę z TikToka. Żebyście wszystko widzieli. O. Pamięć systemowa, no trudno.
Coś czatu nie widzę. Halo? YouTube? YouTube mnie w cholerę łowi. O! Dobra, Krzysiek, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Ja dostałem, dostałem. No się niby rozpatrują, ale wiesz jak to jest w okresie świątecznym, nie? Piszę, że twoja, nie to, że odrzucono, tylko twoja prośba została... Twoja prośba została... Zosta, została. Twoja prośba jest w trakcie jakby obserwacji, że nikt jeszcze tylko nie ruszył. Znaczy ja wiedziałem, że tak będzie, tylko nie sądziłem, nie sądziłem, że tak szybko, bo wiesz, w pewnym momencie po losowaniu tego na kałacha było w pewnym momencie osiemdziesiąt prawie osób, nie? Więc wystarczy, że parę osób zgłosi i bot banuje niestety takie rzeczy, nie? Bo dostałem za, za gambling, o, za gambling dokładnie dostałem. To możesz sobie wpisać, co to znaczy. W skrócie, haz- w skrócie hazard. W tą stronę, nie? No i docelowo dostałem do dwudziestego szóstego grudnia, nie? Bo to daje zawsze za trzy dni. Tylko na razie zawsze mnie odbanowywali po parunastu minutach, parę dziesięciu. Czy nawet po minucie. Tak, był, był. Był na kałacha i na dwieście ka był. Wszystko było. No i z braku laku przychodzę tu. Może w przyszłości na Kika. Gdzie lepiej według was? Kik czy YouTube? Bo ja zawsze ten YouTube katowałem, bo filmy też nagrywałem. Planuję też shorty może w przyszłości. TikToki i shorty planuję wprowadzić po nowym roku. Będzie mniej transmisji, a więcej, a więcej właśnie też takich dodatkowo jakichś postów i tym podobnych, bo teraz to odpalam, kiedy siedzę przy kompie, czyli często, gęsto, po nowym roku zamierzam to zmienić. No i kwestia wtedy, może i gdzieś indziej by się coś pojawiało niż tylko na TikToku. Chociaż TikTok no cały czas będzie tym docelowym, ale no niestety te blokady, no to mnie... No bolą mnie te blokady, nie? Rozdaję człowiek skina, co innego jak ja bym na tych skrzynki, skrzynkach kręcił, nie? No bo tutaj masz pełny ekran, wszystko, tylko... Ale nie! Chodzi mi, Krzysiek, czy YouTube, czy Kick? Chodzi z tych platform pełnoekranowych, która platforma? Twitch odpada, od razu mówię, bo Twitch mi w ogóle się nie podoba. Tylko chodzi Kick czy YouTube. O to chodzi, bo TikTok no to po prostu pod zasięgi bardziej, nie? Bo u niej tam są największe zasięgi. Bo tak to na początku zaczynałem od YouTube'a. No możecie sobie zobaczyć, zresztą jest filmów od groma, nie? Moich pierwszych i tak dalej. Nie zacząłem streamować, to robiłem filmy. Uczyłem się robić filmy. Odpalcie sobie pierwszy odcinek Seven Daysa, zobaczycie jak się stresowałem. I zobaczycie mnie bez brody. To najważniejsze. Łysego i bez brody w pewnym momencie. Moje pierwsze streamy były na YouTubie. Tylko oczywiście teraz to ja mam mocno to... Mocno to jakby niedostosowane tutaj całego tego YouTube'a, to wybaczcie, że to jest tak mało tych rzeczy. Ale no tak na szybciocha ustawiałem, żeby po prostu odpalić live'a.
Zobaczymy, jak F P S-y będą. Bo tam z jednego programu wszystko robiłem, a tutaj muszę mieć O B S-a i YouTube'a w tle. Tak, mam wszystko innego. To zamknę. Tak, to chcę zamknąć okno, dobra. I tutaj jest minus, że ja nie widzę, kto jest na live'ie. Witam, są trzy osoby, ale nie mam pojęcia, kto, kto jest. Tylko jak ktoś napisze, no to wtedy wiem. Ale tutaj mam łatwiej. Mogę sprawdzić aktywność na kanale i też wszystko w sumie wiem. Kiedy dołączył, ile subskrypcji, ile tego. Też są takie funkcje, to lepsze. Boję się, że mi będą klatki spadać. Zobaczymy, ile osób wbije. Dałem na niby na tych... Na rolce jakby na TikToku, że zapraszam na YouTube'a. Fajnie by było i teraz by się to przydało. Tysiąc obserwacji, że każdy może sobie kliknąć i wchodzi na mojego YouTube'a. Dlatego trzeba ręcznie przepisywać, wpisywać. A jaki jakość na YouTubie, powiedzcie? Jest dobra jakość? Jest H D. Full H D, dobra, to będzie git. Zobaczymy, bo na razie na botach mi sporo zabiera F P S-u. Niestety, inny program niezoptymalizowany i od razu tak jest. O, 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 o. Co tam Maj-, Majusia napisała? To, to, to.
Eee, Lipa tutaj. Mm, mm. Wiesz, ale to jest właśnie... Kurde, czy ja mam Kika dobrze ogarniętego? Znaczy to by wyglądało identycznie, nie? Teraz ta sceny i tak dalej, tylko kwestia, gdzie odbiornik, gdzie odbiornik? Kik. Pokaż mi mojego Kika. Kik. Czy ja mam podpiętego Kika? Najwyżej może zaraz przejdę na Kika. Kurde, felek. Kartofelek. Może rzeczywiście na tego Kika? Pokaż mi kanał. Wiesz co, Krzysiek? Tak, ja pokombinuję. Zaraz wejdę na Kika. O, Majka, wbiła się. Witam, witam, ale z Krzyśkiem tu zadecydowaliśmy, że chyba spróbuję wejść na Kika, bo tam po prostu będzie większa wolność słowa i więcej trochę rzeczy. Yy, to zaraz się odpalę po prostu na Kiku. Mister Mazwu jak coś. Że nie samo Mazwu, tylko tak jak mam tutaj na dole Faceita. Zresztą macie link w tym. W bio. To za sekundę się postaram tam odpalić. Bo na YouTubie będzie kiepsko.